Greenwashing. Po polsku ekościema. Nie lubię tego tłumaczenia, bo ono jest takie w sumie mało poważne, ekościema. Jakkolwiek chodzi o to, że są kosmetyki, które naturalne tylko udają. I mam wrażenie, że zjawisko greenwashingu pojawiło się od razu, jak pojawiły się pierwsze kosmetyki naturalne, bo byli producenci, którzy postawili sobie wyżej tą poprzeczkę, czyli ma być więcej tych składników pochodzenia roślinnego, ma być mniej kontrowersyjnych konserwantów, ale konkurencja nie śpi. I od razu pojawili się producenci, którzy stwierdzili, no dobra, tam to my sobie tutaj zrobimy, że zawiera olejki takie czy siakie, ale reszta nie będziemy się tym przejmować. No i w ten sposób właśnie powstał greenwashing. Greenwashing denerwuje wszystkich bez wyjątku, a mnie szczególnie. No i teraz kiedy powinna się zapalić czerwona lampka? Zacznijmy od opakowania. Wszelkie napisy typu eko, bio, natural, zielone listki, zielone opakowania i natura odmieniona przez wszystkie przypadki. To niestety są sygnały, że możemy mieć do czynienia z greenwashingiem, bo napis bio czy eko o niczym nie świadczy, on nie jest w żaden sposób prawnie chroniony, on nie oznacza, że mamy do czynienia z kosmetykiem naturalnym, z kosmetykiem ekologicznym, a to bio to już w ogóle o niczym nie świadczy. W ogóle skąd się wzięło to bio? No bo eko to ekologiczny, to jesteśmy w stanie sobie to wytłumaczyć, ale bio nie mam zielonego pojęcia. Może, że z upraw biologicznych, z upraw organicznych, może tutaj są jakieś zapożyczenia z języka angielskiego, ale nie ma to większego znaczenia. Tak czy inaczej, te wszystkie określenia o niczym nie świadczą, one nie są prawnie chronione, nie trzeba spełnić żadnych dodatkowych kryteriów ani jakichś szczególnych wymagań, żeby sobie na kartoniku napisać bio czy eko. Więc jeżeli widzimy takie napisy, to niestety może być sygnał, że mamy do czynienia z greenwashingiem. Kolejne, na co trzeba zwracać uwagę, to ilustracje. Roślinki, kwiaty, zielone listki, pomarańcze, cytryny, owoce i piękne roślinne ilustracje również niestety są podejrzane. Ilustracja to jest coś, czym sycą się nasze oczy, ale głowa powinna pamiętać, że jednak wciąż musimy czytać listę składników. No dobrze, no i teraz jak się przekonać, czy te napisy eko, bio i te narysowane wszystkie kwiatki i roślinki mają sens? No więc są dwa sposoby. Albo czytamy listę składników, albo szukamy certyfikatu.
Certyfikaty to jest bardzo fajna rzecz, bo jest ktoś niezależny, kto za nas sprawdził tą listę składników i za nas sprawdził, czy kosmetyk faktycznie jest naturalny. Certyfikatom możemy zaufać. Oto najważniejsze certyfikaty, jakie funkcjonują na rynku europejskim. Zaczniemy od Francji, od Ecocertu. Myślę, że jest to najpopularniejszy certyfikat, jaki funkcjonuje na polskim rynku i jeden z pierwszych, jaki w ogóle się pojawił. Jeżeli widzimy na opakowaniu logo EcoCert, to mamy pewność, że mamy do czynienia z kosmetykiem naturalnym. Czekaj, muszę je wymienić. EcoCert, Cosmebio, Soil Association, BDIH i CA Natru 6. Oto 6 najważniejszych międzynarodowych certyfikatów, które funkcjonują na unijnym rynku. Zacznijmy od Ecocertu. To jest najbardziej chyba znany i najbardziej popularny na polskim rynku certyfikat dla kosmetyków naturalnych. Jego wymagania ma być maksimum składników pochodzenia roślinnego, minimum 95% składników ma pochodzić z roślin. Konserwanty tylko z białej, dopuszczonej listy konserwantów niekontrowersyjnych, substancja zapachowa tylko naturalna, a oprócz tego ma być jeszcze określony procent składników pochodzących z upraw ekologicznych.